Cześć, witam wszystkich, jestem Forever i zapraszam Was do mojej bitewki na jeszcze 50 TP Tyszkiewicza, zanim akurat zdążyłem jeszcze wbić Lewandowskiego. Mapka, nie wiem dlaczego, ale nie lubię tej mapy, ale najlepsze bitwy <laughs> jakoś zdarzają mi się na tej mapie. Nie wiem kurde dlaczego, to jest po prostu jakiś cholerny paradoks tej mapy. Co tutaj mamy? Jestem top tierem, pierwsze miejsce, więc że powiem, żeby wstydu nie było, no to wypadałoby coś tutaj fajnego zrobić. Pierwsze akurat miejsce, jakie lubię po tej stronie, to pojawić się mniej więcej tutaj i patrzeć, czy stąd akurat z tego rewiru czasem nie przejeżdżają. Odnośnie losowania, gwoli przypomnienia, dziewiątki, ósemki, siódemki. Także, że tak powiem, ja tutaj jestem taką Godzillą nie do przebicia. To jest chyba moje jedno z ulubionych miejsc do łapania właśnie tego typu czołgów. Tutaj powiem wam szczerze, że w tej bitwie, szczerze nie wiem, co on zrobi teraz. Co to w ogóle było. W tej bitwie czułem się jak cheater, ponieważ mimo że akurat przyjąłem tyle pocisków, nie potrafili mnie przebić i to po prostu starali się przebijać w takich sytuacjach, gdzie po prostu no, wydawało mi się, że już po prostu kaplica, że dupa blada, jestem martwy, lecę do garażu i zawijam kiecy i lecę, nie wiem, wbijam premkę, a czyli gram premką, żeby zdobywać kredyty właśnie na tego przyszłego Lewandowskiego. Tutaj stwierdziłem, że jednak może wychyla tak troszkę bardziej agresywnie, zobaczcie, w bok 703 się odbija, co było troszkę dziwne. Fałka w tym momencie właśnie stara się przebijać tutaj nasze akurat dolną płytę. Tak mi się wydaje akurat, no dwa, akurat patrz jakie cycki mam. Dwie dziury w dolną płytę. Niestety z Golda. 703, jak zauważyliście wcześniej, dwa razy strzelił we mnie i dwa razy się odbił z Golda. Gdzie 703 jest chyba tutaj ósmym właśnie tierem tym premkowym. A wydawało mi się, że tym bardziej w bok powinien mnie przebić. Tutaj Fałka nie wiem, czy bardziej celował akurat w... No, to był akurat taki, można powiedzieć, strzał ostrzegawczy. <laughs> Mówię, strzelę, nara, spadam. A MX-30 się też odbija. 703 również się odbija i Fałka chyba znowu mnie przebija. Stwierdziłem, że tą 703 trzeba jednak <laughs> skrócić jego męki. Zobaczcie, wszystko tutaj się odbija. I zaraz będzie najlepsze. Końcówka bitwy będzie, że powiem, nudna jak flaki z olejem, więc to sobie po prostu pominiemy. Zobaczcie, co ta Fałka próbuje. Fałka próbuje po prostu wbić się tutaj do mnie. Strzał za 600. Idealnie. Ale zobaczcie, że jest taki <laughs> wielki kloc, że nie może. No to będzie próbował akurat objechać mnie z drugiej strony. Ten AMX w dalszym ciągu próbuje. Coś tam, jakieś tam uszkodzenia, wiecie, krytyczne zadaje. 30 również się odbija. Tam próbowałem wcześniej akurat na ślepo strzelić, ale nie za bardzo to wyszło. Jak na razie prawie 4,5 tysiąca odbitej. To naprawdę, uwierzcie mi, że nie próbowałem, tym bardziej, znaczy nie próbowałem, nie grałem specjalnie po to, żeby akurat tutaj robić jakieś misje na odbijanie się i tak dalej. I patrzcie, co teraz V będzie robiła. AMX w dalszym ciągu tam będzie próbował. No i w końcu akurat dostałem w gąskę. Stwierdziłem, że tą muchę trzeba po prostu rozwalić. Patrzcie, nie może, nie wiem, czy on po prostu strzeli mi akurat tutaj jakoś w tył, chociaż w bok wieży spokojnie mógłby mnie przebić. W dupę również, ale nie jestem pewny, czy akurat miał na tyle opuszczenie armaty, żeby akurat rąbnąć mnie w dupala. Patrzcie, próbował tutaj akurat mnie strącić <laughs> i nie udało się. Jeszcze on zginął. Uwierzcie mi, dosłownie w tej bitwie czułem się jak autentyczny cheater. Patrzcie nawet na czacie, że miałem bekę z tego, jak po prostu, jak oni... O, to był beznadziejny strzał z mojej strony. Miałem po prostu bekę z tego, jak oni próbują mnie po prostu, wiecie, rozwalać. To było naprawdę, uwierzcie mi, że kosmiczne. To po prostu, wydaje mi się, że to chyba było albo moje szczęście, albo, nie wiem, niewiedza, nieumiejętność moich przeciwników, po prostu, że nie potrafili mnie przebijać. Nie wiedzieli akurat, gdzie celować. Tutaj w tym Tyszkiewiczu na pewno, że tak powiem, mięciutkie są garnki. Tutaj nawet te pozostałe tiery były mi w stanie mnie przebić. No i mają chyba... Czekajcie, co oni tam mają właśnie? A nie, mają ISA 3, pomyliłem go z 703, właśnie też ta dwójka mnie myli. Rzymska. No oni po prostu spokojnie mogą mnie przebijać akurat w te garnki. Ten chyba jest taki bardziej, można powiedzieć, przebijalny. A też zobaczcie, że dolną płytę też mam mięciutką, także nie mówiąc o dupie. Wszystko tutaj po prostu jest w tym pojeździe miękkie, to o czym wspomniałem. Także wystarczy po prostu wiedzieć, jakie akurat są weak spoty. Ja często akurat jak gram przeciwko jakiemuś czołgowi i widzę, że go nie przebijam, no to powiedzmy po przegranej bitwie, no bo zazwyczaj takie bitwy są przegrane w moim przypadku, lecę na to Tanks GG i po prostu ogarniam ten czołg, którego nie mogłem przebić i wtedy patrzę sobie na przykład, nie wiem, o tutaj mogę go przebić, o tam dolna płyta, jakieś takie małe prawdopodobieństwo, że akurat dam radę go przebić, o tutaj ma garnki, więc patrzę na penetrację mniej więcej ile potrzeba z działka akurat w takich, czy tam na standardach, czy na goldach, znaczy na goldowym tym pocisku. No i po prostu analizuję sobie i dlatego akurat strasznie szybko ten WN8 mi skacze, bo już poznałem te cięższe do przebijania czołgi, wiem już gdzie celować i tak dalej. Także to naprawdę już teraz każda bitewka staje się o wiele prostsza, tak jak na przykład w tym wypadku, gdzie jest powiedzmy te 3300 łączonego, prawie 5900, no zaokrągliłbym to do 6 koła odbitego. No i tutaj po prostu nie wiedziałem gdzie lecieć, no bo miałem akurat z tej strony ISA 2, z tamtej AMX-a, no jeszcze Artę, więc byłem po prostu w czarnej dupie, mówiąc, że tak powiem, lekko, <laughs> łagodnie. No i po prostu czekałem, aż oni wychylą. Tutaj nawet nie wiem, czy akurat była okazja po prostu do oddania strzału, czy nie, już nie pamiętam. W każdym razie, tak jak mówiłem, końcówka bitwy nudna jak flaki z olejem, także przejdziemy chyba po prostu do końca tej bitewki. Niestety nie przeżyłem jej, ale no zrobiłem, że tak powiem, wydaje mi się, że i tak więcej niż powinienem, no bo w teorii oni powinni mnie po prostu porozwalać. Jeszcze ten, nie wiem, czy po prostu nie skupił do końca, czy co, ale kalafior naprawdę potężny. No i później akurat cofnę się troszkę, potem ten AMX mnie zdejmie i właśnie. I tak się kończy. Ale uwierzcie mi, tak jak mówiłem wcześniej, czułem się po tej bitwie jak jakiś cheater, nie wiem, z jakąś magiczną, z jakimś magicznym pancerzem, z jakąś, nie wiem, dodatkową powłoką, kurde, na tym boku, że nie potrafili mnie przebić. I ta fałka, która próbowała mnie po prostu zrzucić z tamtego akurat miejsca na dół, na ten piach. Po prostu fart, taki cheaterski fart. Także mam nadzieję, <laughs> że taka bitewka wam się spodoba akurat na 50 TP. Te polskie drzewko po prostu zakochałem się w nim. Lewandowskim gram prawie co chwila, no i teraz też niemieckie drzewko robię do Jack Pizdy. Bo lubię takie, wiecie, czołgi po prostu z dużą, z ogromną alfą. Tak zwanego Panzerwagena, którego ostatnio chyba Multi wrzucał, też będę robił to akurat z tego Tigera P, którego teraz kończę, że tak powiem, farmić. Wychodzą. Także z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Taki króciutki. Pozostańcie, pamiętajcie jak zwykle Forever Young i do usłyszenia w kolejnej bitewce na kanale. Trzymajcie się, cześć!